No, to jest jeszcze 20 lipiec. Wracam z Pól Mokotowskich i wspinamy się nad Wukadką. Aleje Jerozolimskie, wzdłużna trasa. Prosiak się wspina, tu będzie fajny zjazd. O ile kojarzę, tylko ta płytka, kostka taka jest niefajna. Trzęsionka mózgu powstanie, bo tam 4 dychy to można rozwinąć. Z górki na pazurki. Zaraz zresztą postaram się to ująć. O, tu widać Mercedes-Benz Polska, Warszawa, stacja Jerozolimskie bodajże. Nikogo nie ma przed nami, więc można rozpocząć zjazd, operację zjazdu. Na razie się rozpędzamy. Juhu! A prosiak? A prosiak daleko z tyłu. Ojoj, jak została. O tak, to jakby się jechało, to 15 minut i w Pruszkowie. Została prosiaka. No miśkę, trzeba poczekać trochę na miśkę, bo się oddaliłem. Zaraz zobaczymy. Chodź, misiu, chodź, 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 chodź. Moje prosie misie. No. No to do widzenia. Pa, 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 pa.